Jandel versus Sami kto wygrał? Wczoraj odbył się jeden z większych eventów w całej historii Robloxa, czyli Jandel versus Sami. Robloxa grało tyle osób, że aż im serwery wybuchły. I oba i nabiosy zostały trochę przesunięte. I na koniec pozostaje jedno pytanie. Kto waszym zdaniem wygrał? Jandel czy Sami? Napiszcie w komentarzach. Jandel versus Sami. Kto wygrał? Wczoraj odbył się jeden z większych eventów w całej historii Robloxa, czyli Jandel versus Sami. Robloxa grało tyle osób, że aż im serwery wybuchły.
Witam, witam. Witam i o zdrowie pytam. Elo, elo. Elo, siemandero. Co tutaj mogę zrobić? Klameczki tak w sumie zrobię. Cyk, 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 cyk. Nie będzie chyba źle wyglądać. Takie może coś. Mm. Mm. Jeszcze się poda troszeczkę, cyk, cyk. Ozdoby inne. Mm. Zbiorniki. Kurna, kurde. Sorry. To przekleństwo. Wtedy inne. Tak, chyba mamy. Ten powiedzmy ozdoby podaję. To jak należy. Tu dodaję trochę ozdoby. Chyba będzie dobrze. Się coś wydaje. Jesteś tam jeszcze w ogóle, widzu? Napisz chociaż cokolwiek jeszcze tam jesteś, jak w ogóle ktokolwiek ogląda mojego live'a. Please napisz.
Chyba nie ogląda live'a już. Znowu jestem sam jak zwykle na moich live'ach. I tutaj jakieś, jakieś brameczki mu dam. No nie wiem, jakieś mini, takie boisko jest. Coś w tym stylu, coś, coś w ten deseń. Coś w ten deseń. No nie ma, widzę, nie ma. Jak ktoś tam w ogóle jest, a raczej nie ma, to
I oba na wiosce.
to proszę ten. To zaraz wracam. Nie ma już nic. To jest już koniec. Nie ma już nic. To już jest koniec. Nie ma już nic. Nie ma już żadnych widzów. To już jest koniec. Nie ma już nic. Będziemy wolni. Możemy iść. To już jest koniec. Nie ma już nic. Będziemy wolni. Możemy iść. Mhm. Nieźle mi to wychodzi tak w sumie po prostu. Nie jest na pewno, na pewno nie, na pewno. Na pewno nie jest najgorzej. Siemy.
Jakieś ujęte boisko, kurde, normalnie. Ajajaj. Ale w Cybuchowie co jest boisko normalnie i może normalnie grać, kurde. Powiedzmy, to zostawa lajka. No ci pewno nikt tak nie zostawi, jak nawet wiedział. Tak, no tak nie zostawię, bo tam jakiś to jest. To niby jako, że nie, są do ogródka, tu jest tu jest ogródek. No, ogródek koło, koło sterty gnoju. X D, ogródek koło sterty gnoju. Ja cię kręcę. Ogródek koło sterty gnoju. Ja ci. Ale la, jajca. Ogródek koło sterty gnoju. No takie się stawiał może rzeczy. Nikt nie ogląda tego live'a. Nikt przenigdy nie ogląda mojego live'a. Nikt nie ogląda. Mi się tak nudzi. Bez nikogo gadać. Nudzi mi się tak bez nikogo gadać. Nie było z kimś pogadać. Ać, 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 ać. Nie ma już nic. To już jest koniec. Nie ma już nic. To już jest koniec. Nie ma już nic. To już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni. Możemy iść. To już jest koniec. Możemy iść. Jesteśmy bardzo wolni. Możemy iść. Jesteśmy wolni. Najbardziej na świecie. Możemy iść. Żeby nie zasłaniało. To tu jest ten, cyk, cyk, myk, cyk, cyk, myk, cyk, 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 myk, cyk, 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 myk, cyk, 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 Nikt nie ogląda moich live'ów, la la live'ów. Nikt się nigdy nie oglądał nic. Nikt się nigdy nie oglądał moich li, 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 live'ów. Nikt się nigdy nie ogląda mo, mama, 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 moich live'ów. Tak się bardzo kocham, że aż nic nikomu się nie chce i to każdego źle je robię. Dlaczego, dlaczego? Wytłumacz, co mam poprawić. Po, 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 pro, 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 prowadzić, poprowadzić, prowadzić, dupę ci walnę, hej, hej. No tak w sumie to chyba skończyłem. Jeszcze, jeszcze chyba dodam budki i będzie skończone. Dobra, niby, że w jednej po prostu budce jest byk. Znaczy tutaj się mogą takich pięć, jeszcze tam jeszcze czekam na żółte, czekam na... Jakbym wszystkie warianty dodał, nigdy bym nie próbowała. Nie wariantów dodać. Myślę, że to będzie nawet lepiej wyglądało niż myślę. Dobra, najpierw dodajemy to. Teraz dodajemy to, a trawa normalna, teraz sucha trawa. Teraz to dodajemy, tak to będzie jeszcze lepiej. Pirnie, skała, to błoto dodajemy. Bo to tak w sumie tak normalnie bym dodał. Zobaczmy, jak to wygląda z, z wariant wszystkim. Ej, ładnie. Ty no pięknie. Dobra.
Szkoda, czy się zmieści tutaj diesel. Choć będzie pewno ciężko, ale tyłem wjechać chyba wiedzie. Ja najbardziej się tak w sumie boję, że... Nie, albo się zmieści, nie, bo... Albo... Nie, tak sobie to powiedziałbym, że się w miarę zmieści. Silnik jest zakręty, to nic zajechał, to tak może zostać podczas deszczu. To tak to może zostać podczas deszczu. A wóz będzie otwarty, nie, jak idealnie to jest otwarty. To pięknie. Idealnie. Dobra, otwieramy to, co to robi sobie i kupujemy jakieś fajne rzeczy. Może tego nie też ten buci to czekają, kurde, zamiast wyprzedzić. Kupię bambiki. Nie umieją nawet, kurde, się poruszyć. Te bambiki, kupię bambiki. Mhm. Dobra, dobra, proszę panie Boberku, szukamy tutaj jakiegoś ładnego. Dobra, kończę live. Nocnej fikcji, zasłonięcie się.